Ja swój majątek zrobiłem na giełdzie papierów wartościowych i pamiętam, że dopóki nie przekroczyłem pewnej określonej wartości aktywów, to nikt się mną nie interesował i mogłem sobie spokojnie robić to, co robiłem. A po przekroczeniu pewnej określonej kwoty i po zainteresowaniu się spółkami pewnych określonych panów, jak to Państwo określili, smutnych, to się aż nadto zaczęli mną.
Też nie poznamy nazwisk i nas.
No, jak poseł podałby takie nazwisko, to wiecie, co by było, także powiedzmy, że pewien określony pan, kiedy się jego spółkami zainteresowałem przy określonym limicie, to się dowiedziałem, gdzie mieszkam, gdzie mieszka moja rodzina i że już w swoim życiu wystarczająco dużo zarobiłem i że akurat niekoniecznie na tych inwestycjach mogę w przyszłości zarobić. Także potwierdzam, że istnieje taki związek przyczynowo-skutkowy między...
A jakim nośnikiem ta informacja została przekazana? Ustnie czy mailem?
Ustnie oczywiście, od odpowiednich osób, które były przedstawicielami tego pana, więc to tak.
Ale nie ukrywały, że są emisariuszami.
Nie, no ci panowie po prostu wytłumaczyli mi, żebym wiedział, na czym polega kapitalizm, ten tak zwany, jak to Stanisław Michalek, tak ładnie to chciałem, tak, na czym on polega i że to mniej więcej brzmiało tak. Pan już zarobił to, co pan już chciał zarobić, prawda?